Aleksandra Żuraw, gwiazda Top Model, powoli ustabilizowała swoje życie. Nie na długo. Modelka mierzy się teraz z problemami zdrowotnymi. Aleksandra Żuraw pojawiła się w czwartej edycji programu Top Model. Co prawda odpadła tuż przed finałem, ale i tak zdobyła sporą popularność. Widzowie polubili ją dzięki jej urodzie i charyzmie. Ola nie miała w życiu łatwo. Kilka miesięcy temu opowiedziała na Instagramie o ojcu swojej córeczki. Relacja z tym mężczyzną nie należała do najłatwiejszych. Dlaczego? Terapie zdały się na nic. Ich relacji nie dało się uratować, ale jej były partner stara się mieć dobre relacje z ich dzieckiem. Stres związany ze związkiem i innymi sprawami wepchnął Olę w depresję, ataki paniki i zespół stresu pourazowego. Jak opowiedziała, w ostatnim czasie jej życie zaczęło się powoli stabilizować. Niestety nagle podupadła na zdrowiu. Jaka zmiana zaszła w jej życiu? Ola Żuraw wyczuła zmianę w piersi, zrobiła U S G i teraz czeka na wyniki biopsji. O całej sytuacji opowiedziała za pośrednictwem profilu na Instagramie. Modelka dodała, że powinna dostać wyniki biopsji na początku grudnia. Sytuacja jest dla niej olbrzymim stresem. Ma przez to problemy z normalnym chodzeniem spać. Ola wykupiła też na wszelki wypadek ubezpieczenie na życie, aby ewentualnie wesprzeć swoje dziecko, jeśli stałoby się coś strasznego. Trzymamy kciuki za sympatyczną uczestniczkę Top Model i mamy nadzieję, że zmiana okaże się nie być groźna.